Filip Gurłacz zabrał głos w sprawie konfliktu z Kaczorowską. Króciutko odpowiem. Filip Gurłacz był jednym z najbardziej wyrazistych uczestników wiosennej edycji Tańca z Gwiazdami. Jego taneczne umiejętności, wrażliwość i charyzma przyciągnęły uwagę widzów, a sam aktor otarł się o zwycięstwo. Jednak to nie tylko jego występy na parkiecie budziły emocje. Relacja aktora z taneczną partnerką, Agnieszką Kaczorowską, wywołała falę spekulacji o możliwym romansie. Teraz, kilka miesięcy po zakończeniu wiosennej edycji show, aktor postanowił odnieść się do plotek o rzekomym konflikcie z tancerką. Filip Gurłacz w rozmowie z agencją Newseria przyznał, że udział w programie był dla niego wyjątkowym doświadczeniem, które zapamięta na całe życie. Nie ukrywa jednak, że intensywne treningi fizycznie dały mu się we znaki. Aktor wciąż zmaga się z kontuzją, której nabawił się podczas udziału w show. Do tej pory wychodzę z tego tańca z gwiazdami. Konsekwencje fizyczne były potężne i nieoczekiwane. Nadal mam problem z kolanem, zapalenie pod rzepką i ciężko mi z tego wyjść ze względu na intensywność pracy i mojego życia. Czasem czuję się, jakbym po tym programie miał więcej lat, niż mam, wyznał szczerze. Filip Gurłacz zabrał głos w sprawie konfliktu z Kaczorowską. Króciutko odpowiem. Choć program dobiegł końca, Filip Gurłacz przyznaje, że taniec wciąż wywołuje w nim wiele emocji. Jednak z braku czasu aktor rzadko wraca do tej aktywności. Jak sam mówi, improwizowany taniec to zupełnie inna bajka niż profesjonalne choreografie, które przygotowywał w programie pod okiem Agnieszki Kaczorowskiej. Czasem tańczę, ale bardzo rzadko, bo nie mam czasu. Za każdym razem, gdy w radiu słyszę jeden z utworów, do którego tańczyłem w programie, wracam myślami do tamtych chwil i nóżka mi chodzi, zdradził z uśmiechem. Nieodłącznym elementem tańca z gwiazdami są plotki o romansach między uczestnikami. Intensywna relacja Gurłacza i Kaczorowskiej na parkiecie oraz ich wzajemne komplementy w wywiadach tylko podsycały spekulacje. Jednak po zakończeniu programu ich kontakt niespodziewanie się urwał, a oboje przestali obserwować się na Instagramie. Czy rzeczywiście doszło między nimi do konfliktu? Że my mamy konflikt z Agą? Ja króciutko odpowiem na to. To są plotki, uciął aktor.